Konsument X stoi w kolejce. Na nowym iPhone'ie kupuje buty z limitowanej edycji dostępne jeszcze tylko przez kilka godzin. Dobrze, że jest opcja zapłacenia później, bo okazja przeleciałaby koło nosa. Po dwóch kwadransach czekania kupuje upragnioną jagodziankę, płaci za nią kartą kredytową, tak jak niegdyś zapłacił za telefon, którym teraz robi zdjęcie bułce z jagodami. Trochę droga, ale wygląda tak jak ta na TikTokach.
Jakbyście planowali iść właśnie z całą rodziną na jagodzianki, to my proponujemy przed tym chwilówkę wziąć.
Dokładnie. Nie masz na jagodzianki siana, zadzwoń do bociana.
Jagodziankowa.
Nie mówię o nikim personalnie, ale o hiperkonsumencie. Taka osoba może być pod wpływem wielu czynników, np. psychologicznych trików marketingowych, czy wewnętrznej, często wykreowanej przez media potrzebie podkreślenia statusu. Hiperkonsument, będąc pod ich wpływem, dokonuje kolejnych niepotrzebnych, kompulsywnych zakupów. Konsumentami jesteśmy wszyscy, a hiperkonsumentami całkiem spora grupa, zważając na to, ile wyrzucamy sprzętów, ubrań i jedzenia, a dodatkowo Polacy w tym roku biorą prawie 40% chwilówek więcej niż w zeszłym. Zadłużenie z tytułu kredytów konsumenckich wynosi prawie 300 miliardów złotych. Dlaczego wpadamy w pułapkę życia ponad stan i dlaczego kupujemy rzeczy, których nie potrzebujemy, za pieniądze, których nie mamy po to, by zaimponować ludziom, których nie lubimy? Przez większość ludzkiej historii życie nie było zdominowane przez konsumpcjonizm. Ludzie produkowali, naprawiali, dzielili się i zużywali rzeczy w tempie, które odzwierciedlało realne potrzeby. Kurtka po starszym bracie? Oczywiście, że tak. Kiedyś obciach, teraz klasa.
Wire for like 40 years. I bought it like this it's on a piece of a long time ago.
Wyobraźmy sobie wioskę sprzed tysiącleci, gdzie postać rzemieślnika, garncarza, kowala czy krawca żyła z produkcji na zamówienie. Każdy przedmiot miał swoją historię, lokalne znaczenie, był przekazywany pokoleniom. Zyski z wymiany handlowej, takie jak w Mezopotamii około 3000 lat przed naszą erą, gdzie na glinianych tabliczkach zapisywano ceny, nie prowokowały do zakupów ponad stan, ale do rozsądnego zabezpieczenia egzystencji. Wspólnotowy charakter życia w średniowieczu, sklepy obok kościołów, targi jako wydarzenie społeczne sprzyjał świadomości konsumpcji i napraw. Krawiec reperował spodnie, kowal ostrzył sierp, a rzemieślnicy znali swoich klientów. Przełom nastąpił wraz z wynalezieniem prasy drukarskiej przez Gutenberga w XV wieku. Od tego czasu zaczęły pojawiać się masowo drukowane reklamy i ulotki, co sprawiło, że klienci zaczęli być bombardowani informacjami o produktach. W XVIII i XIX wieku wraz z rewolucją przemysłową fabryki zaczęły wytwarzać ogromne ilości dóbr, a z nimi powstawała potrzeba skierowania ich na rynek. Zrodziły się pierwsze agencje reklamowe, masowy marketing i branding, które przekształciły zwykły produkt w symbol statusu i stylu życia. I teraz jesteśmy tu. Początek druku, rozwój marketingu i produkcja masowa popchnęły nas do zostania final bossami konsumpcjonizmu, którymi rządzi reklama z podłożem psychologicznym i moda.
Labubu, czy komuś to w ogóle trzeba przedstawiać? W ostatnich miesiącach te kolekcjonerskie zabawki o osobliwej urodzie wzięły szturmem wszystkie internetowe media i stały się totalnym hitem. Zabawka, która de facto nie ma żadnej funkcji, za to cenowo, no nie są to tanie rzeczy, ale kupujemy. Kupujemy, bo oddziałuje na nas kilka mechanizmów. Przede wszystkim nie lubimy nie mieć tego, co mają inni. Jest to efekt owczego pędu, który pcha nas do zakupu nie ze względu na produkt, ale chęć przynależenia do grupy.
Come with me to a Labubu lunch. Say hi. All the Labubu freaks. Yeah. Girl, we're gonna drop her off at daycare, Miss Thing, so she can hang out with all her other brothers and sisters. Labu, labu, labubu. Yeah. And the whole family is there.
Labu, labubu, labubu time! Woo!
Labubu's crossing.
What the fuck is going on here?
Nasza potrzeba przynależności jest bardzo silna, a sprawny marketing na kontach influencerów zrobił z Labubu już nie tylko zabawkę, a symbol statusu, który my jako konsumenci uwielbiamy podkreślać. Umówmy się, dędający futrzak przy torebce nic nie zmieni i najprawdopodobniej nie jest wart tych pieniędzy, ale ludzie i tak to kupią, żeby podkreślić swój status, no i trochę podbudować ego. Genialny marketing to nie tylko influencerzy, element gamifikacji, czyli gry w postaci mystery boxów znacząco podbija emocje towarzyszące zakupowi. Mówiąc fachowo, bardzo mocno stymuluje to nasz układ nagrody. Pokazują to silne reakcje przy unboxingach. Taki mechanizm czyni jedne wersje pospolitymi, a drugie wyjątkowymi i bardzo rzadkimi, a to podkreśla status i zaangażowanie. Te maskotki są na tyle pożądane, by ich twórcy w 2024 roku zarobili 420 milionów dolarów, a prognozy na bieżący rok są jeszcze bardziej obiecujące. I tutaj wita się z nami jeszcze jeden efekt bardzo dobrze znany w marketingu, czyli tak zwana reguła niedostępności. Krótko mówiąc, im coś jest mniej dostępne, tym jest bardziej przez nas pożądane. Rzadkie zabawki, limitowane dropy odzieży, aplikacje i miejsca dostępne tylko na zaproszenie wewnętrznego kręgu. My jako ludzie chcemy tego, co jest za zamkniętymi drzwiami. W świecie konsumpcjonizmu ekskluzywność staje się walutą, a dostęp do niej jest kontrolowany przez zaproszenia. Nie pieniądze, a to, kogo znasz i skąd jesteś, ma znaczenie. Przykładowo aplikacja zakupowa Mile, stworzona przez twórców Mystery Boxów Hit, pozwala na dostęp tylko z zaproszeniem i przy spełnieniu konkretnego profilu klienta. Członkowie są usuwani, jeśli robią screeny lub przestają być aktywni, by utrzymać czystość społeczności. Tak, dobrze przeczytaliście. Żeby móc kupować ciuchy w tej aplikacji czy w tym sklepie, musicie najpierw zapłacić za dostęp i w zależności od tego, czy chcecie mieć dostępnych 100 marek, 50 marek ubrań, czy 25, czy coś, to wybieracie sobie swój pakiet. No, super sprawa. Ach, pieniądze leżą na ziemi, tylko trzeba się po nie schylić.
<laughs> Nawet staropolskie przysłowie mówi: miej wyjebane, a będzie ci dane, czyli nic nie obudzi tak zainteresowania jak niedostępność. A ekskluzywność produktu jest nas w stanie popchnąć do ustawiania się w kolejkach tradycyjnych czy online, nawet w środku nocy, tylko po to, żeby zdobyć parę drogich butów, mimo tego, że mam już ich całą szafę. No ale zawsze też można na nich solidnie zarobić, odsprzedając swoją parę konsumentowi, który nie zdążył ich zgarnąć w kolejce. To bardzo popularny sposób zarabiania na niedostępności produktów, bo rynek od sprzedaży sneakersów jest wart miliardy dolarów rocznie.
Od której tutaj czekasz?
Od 6 rano jestem.
A jest jakaś lista?
Tak, jest lista, ja jestem 11 na liście.
A buty dla siebie czy na sprzedaż?
Jeszcze zobaczę.
A ile można zarobić?
Mam nadzieję, że z 300 na plus może wyjdę.
W świecie randek natomiast działa The League, czyli elitarny serwis, który automatycznie filtruje użytkowników, bazując na LinkedIn, edukacji czy zawodzie i dopuszcza nowych tylko poprzez zaproszenie lub płatne przyspieszenie procesu, co budzi oskarżenia o elitaryzm i społeczne wykluczenie. Jak widać, nawet samotność można opakować w poczucie bycia wyjątkowym i za jedyne $200 sprzedać dostęp z groźbą wyrzucenia, bo jeśli twój szef na LinkedInie zbytnio będzie narzekał na twój performance w pracy, no to wylatujesz.
Labubu, labubu, kto to niby kupi? Ja szanuję pieniądze, ja nie jestem głupi.
Jagodzianki, labubu to jedne z wielu symboli chwilowej mody, natomiast konsumpcjonizm to znacznie więcej. To przede wszystkim kupowanie ponad rzeczywistą potrzebę. W dobie hiperkonsumpcji Polacy wydają coraz częściej pieniądze na przedmioty, których w gruncie rzeczy nie potrzebują. Badania wskazują, że aż 42% z nas przyznaje się, że kupuje znacznie więcej niż rzeczywiście potrzebuje, a połowie zdarza się sięgnąć po produkty, które mogłyby poczekać z zakupem na później. Podobne wnioski płyną z wcześniejszych raportów. Internetowe zakupy, które dla wielu znaczą regularność, wpływają na eskalację tych wydatków. Ponad 40% badanych Polaków deklaruje, że miesięcznie wydaje 1000 zł i więcej, a aż 3/4 z nich potrafi wydać ponad 1500 zł na pojedynczy zakup. A gdy do tego wszystkiego dorzucimy wszystkim nam dobrze znane i kochane subskrypcje, to robi się z tego mieszanka wybuchowa. Pamiętajcie, że ta na kanale GLOBUZZ nic nie kosztuje, a za darmo to dobra cena. Dlatego klikajcie suba, dzwońcie dzwoneczkiem i bądźcie na czasie. Model subskrypcyjny wymyka się Polakom spod kontroli. Według Santander Consumer Banku 62% Polaków ma co najmniej jedną subskrypcję, gdzie 20% z nich płaci ponad 100 zł miesięcznie, a 7% powyżej 150 zł. W ujęciu całorocznym daje to setki lub nawet tysiące złotych i to często bez realnego użycia usługi. A ty zastanawiałeś się kiedyś, ile miesięcznie tracisz na rzeczy, których de facto nie potrzebujesz? Jak już wiemy, 42% z nas kupuje zdecydowanie więcej niż powinno, a połowie zdarza się regularnie wydawać pieniądze na przedmioty, które mogłyby spokojnie poczekać. Zamiast wydawać pieniądze na kolejny zbędny gadżet, być może warto zastanowić się, czy nie zacząć dbać o coś naprawdę ważnego, na przykład swój majątek. Aplikacja XTB partner tego kanału, pozwoli Ci w wygodny sposób inwestować w tysiące akcji i funduszy ETF z całego świata. Zamiast kolejnych gadżetów możesz wykorzystać plany inwestycyjne XTB, które pozwolą Ci zbudować portfel inwestycyjny, który będzie realnie pracował na Twoją przyszłość. Dodatkowo w aplikacji XTB znajdziesz usługę e-wallet oraz kartę wielowalutową, które sprawią, że kontrola i zarządzanie codziennymi wydatkami stanie się jeszcze łatwiejsze niż wcześniej. Jeśli chcesz zrobić pierwszy krok, zakładając konto w XTB z kodem GLOBUZZ, otrzymasz dostęp do dedykowanego kursu dla początkujących, który krok po kroku wprowadzi Cię w świat rynków finansowych. Link do założenia konta w XTB znajdziesz w opisie tego filmu. Pamiętajcie jednak, że inwestowanie niezależnie od obranej strategii zawsze wiąże się z ryzykiem, dlatego należy robić to odpowiedzialnie i przede wszystkim zacząć od zdobywania niezbędnej wiedzy. Czyli wychodzi na to, że uwielbiamy kupować, choć z drugiej strony niemal 3/4 z nas twierdzi, że nie kupuje niepotrzebnych badziewi, to znów Santander wychodzi nam naprzeciw i mówi 19% Polaków kupuje bezmyślnie i bez hamulców. Nabywamy rzeczy, z których nawet nie korzystamy, tak twierdzi 45% badanych. To oznacza, że pod naciskiem impulsu kupujemy coś zbędnego. Kupujemy coś w nadziei, że pozytywnie wpłynie to na nasze życie, bądź coś w nim faktycznie zmieni. No ale jak dobrze wiemy, nie zawsze to tak wygląda. Dajcie znać, czy wy kiedyś mieliście w życiu taką sytuację. Napiszcie w komentarzu. Kup 3 w cenie 2, kup dziś, zapłać za miesiąc, kup dziś, a pierwsze 3 miesiące dostaniesz za darmo. No i klasyk, promocja ograniczona czasowo. Tych sztuczek jest cała masa. W ujęciu wartościowym problem rośnie. Przeciętne wydatki na jedzenie stanowią często do 1500 zł miesięcznie, przynajmniej według połowy polskich gospodarstw. 8% wyda zaś ponad 3000 tylko na żywność. Jednocześnie wydatki na klasykę jak odzież, elektronika czy wyposażenie domu między 2003 a 2019 wzrosły do 113%, a niektóre kategorie jak restauracje czy kultura wzrosły nawet dwukrotnie. Te liczby pokazują, że wzrost zarobków i inflacja generują przestrzeń, którą często wypełniamy zakupami dla samego zaspokojenia potrzeby nowości. Impulsywne kupowanie wspiera również kultowy model syndromu konsumpcyjnego Zygmunta Baumana, polskiego socjologa i filozofa. Nazwał tak stan, kiedy chcąc sobie poradzić z trudnymi emocjami, idziemy właśnie w zakupy, a osoby z niskim poczuciem własnej wartości mogą być skłonne do kupowania więcej po to, żeby tę wartość podnieść. I tak te koło się kręci. Nowsze sprzęty, mimo że obecne spełniają funkcję, więcej ubrań niż jesteśmy w stanie nosić, czy więcej jedzenia niż jesteśmy w stanie zjeść. I tu dane są zatrważające. ONZ podaje, że na świecie rocznie wyrzucamy 1/3 wyprodukowanego jedzenia. Wyobraźcie sobie zamówić 9 pierogów i od razu na starcie 3 wyrzucić do śmieci. Aż mnie zmroziło. Według raportu Nie marnuj jedzenia w Polsce rocznie marnujemy 4,8 miliona ton żywności. Za ponad połowę odpowiedzialne są gospodarstwa domowe. Kupujemy za dużo i tracimy kontrolę nad terminem ważności, bo to jest główną przyczyną wyrzucania żywności.
Jakie są tego konsekwencje? Zacznijmy od ekologicznych, bo zmarnowana żywność odpowiada za około 10% światowej emisji CO2. Marnowanie żywności to nic innego jak wyrzucenie pieniędzy w śmietnik. Statystyczna czteroosobowa rodzina w ciągu roku straci nawet 3000 zł z tego powodu. Już nawet nie chodzi o oszczędność, ale wobec faktu, że miliony Polaków żyje w ubóstwie i są zmuszeni do korzystania z banków żywności, jest to jasny sygnał, aby przyjrzeć się swoim zakupowym nawykom. Podwyżka w pracy. Wspaniałe jest to uczucie, prawda? Myślę, że nie jestem jedyny, który na fali euforii kupił z tej okazji jakiś gadżet, ciuch czy może wycieczkę. Nie ma w tym nic złego, a nawet przeciwnie, trzeba się nagradzać za sukcesy. Warto jednak zwrócić uwagę, czy nasz konsumpcjonizm nie przejmuje sterów, bo może nas dopaść tak zwany efekt Diderota. Zasada, według której po kupieniu nowego, droższego przedmiotu czujemy dysonans względem już posiadanych. Jeśli szarpniemy się na nowy, dobry garniak, szybko pojawi się pokusa zakupienia nowego zegarka, mimo że mamy już 3, a po zakupie nowego telefonu szybko powędrujemy myślami w stronę zakupienia nowego smartwatcha. Jak już dorzucimy kilka rzeczy do sprzętów, szaf i sejfów, zaczynamy chodzić do droższej kawiarni. Restauracja niegdyś na specjalne okazje zaczyna być odwiedzana częściej. Jak powszechnie wiadomo, do dobrego człowiek się szybko przyzwyczaja. Coś, co kiedyś było luksusem, teraz jest normą i nagle się orientujemy, że może faktycznie zarabiamy trochę więcej, to w mieszkaniu miejsca jakby mniej, a poziom życia pozostał bez zmian i w dodatku portfel wcale nie jest grubszy. Lifestyle inflation, tak nazywa się zjawisko, gdy chcąc podkreślić status i dać wyraz sukcesom finansowym, przyzwyczajamy się do dóbr i zachcianek, których jeszcze niedawno, czyli przed podwyżką, nie potrzebowaliśmy. Może nawet dojść do momentu, gdzie inflacja naszego stylu życia zacznie prześcigać zarobki i tu robi się gorąco. Wtedy zaczynają się problemy, bo nie jesteśmy w stanie zbierać oszczędności. Według raportów z ostatnich lat wciąż około połowa Polaków nie ma oszczędności przekraczających 10 tysięcy złotych, a co piąty Polak nie ma ich w ogóle. Część tej statystyki zapewne dotyczy ludzi żyjących w realiach, gdzie brak oszczędności jest wynikiem ciężkich sytuacji, a nie kupowaniem jagodzianek za 3 dychy. Sorry, że ja znowu o tych jagodziankach, ale 34 zł? Ja bym sobie za to życie ułożył, ludzie. Wierzę jednak, że równie duża grupa przy odpowiedniej dyscyplinie finansowej byłaby w stanie poprawić swoją sytuację materialną, jak i wstydliwą statystykę. Bo w ostatnich latach Polacy zaraz obok Greków znaleźli się wśród najmniej chętnych do oszczędzania w Unii Europejskiej. Nie oszczędzamy, a wydatki lubią przychodzić niezapowiedziane. Naprawa samochodu, ślub w rodzinie, choroba albo inne przykre sytuacje. Na każdym kroku może się coś wydarzyć. Wtedy konsumpcjonizm może odbić się czkawką i zacząć wciągać niczym ruchome piaski. Co trzeci Polak jest w stanie utrzymać się bez pracy i bez dalszych dochodów wyłącznie przez miesiąc. No nie wygląda to zbyt kolorowo, A ty do jakiej grupy należysz? Daj znać w komentarzu, czy oszczędzasz i nie boisz się o swoją przyszłość, czy raczej na samą myśl o stracie pracy aż włos jeży ci się na głowie. A co jeśli stwierdzisz, że ty już teraz chcesz się nagrodzić za ciężką pracę? No ale jakimś dziwnym trafem w portfelu ilość tych śmiesznych kartek z podobiznami władców Polski jest dosyć niska. Co wtedy? Chwilówka. Raport BIK pokazuje, że w styczniu 2025 roku Polacy skorzystali z tak zwanych chwilówek na ponad miliard złotych. Średnia kwota pożyczki ledwie 2,5 tysiąca złotych, czyli możemy domniemywać, że nie chodziło tu o jakieś większe inwestycje, a raczej zwykłe życiowe wydatki. Kolejny przykład to płatności odroczone, tak zwany model BNPL, Buy Now, Pay Later. Tylko w styczniu zaciągnęliśmy pożyczkę na kwotę 931 milionów złotych. Średnia wartość pożyczki to 650 zł, czyli znów nie jakieś duże inwestycje, a zwykłe wydatki konsumpcyjne. Banki bombardują nas reklamami, proponując dodatkowe środki na bieżące wydatki, zakup sprzętu na raty czy dodatkową gotówkę na superwakacje i bogate święta. Dodatkowe pieniądze mają nam dać poczucie luksusu i bezpieczeństwa, komfort niemartwienia się wydatkami. I wiele z nas łapie się na tę iluzję bogactwa. Iluzję, bo zawsze przychodzi czas spłaty, a nadmierne korzystanie z kredytów konsumpcyjnych może bardzo szybko wpędzić nas w spiralę długów. Po jakimś czasie zbiera się grupa małych rat za sprzęt i odroczonych płatności za ciuchy czy karty kredytowe, które wyzerowaliśmy na wakacjach. I tak tracimy kontrolę nad zobowiązaniami, co popycha nas do zaciągania kolejnych długów, by spłacić poprzednie. Według danych z tego roku ponad 2 miliony Polaków ma problem ze spłatą zadłużenia, a łączne zadłużenie w kontekście kredytów konsumenckich wynosi ponad 200 miliardów złotych. Ogromne pieniądze. Pytanie, ile labubu można za to kupić? Odsprzedaż labubu, kiedy już wyjdą ze sprzedaży? Czy ja wpadłem właśnie na pomysł na milion? Czy ja się właśnie nim podzieliłem? Nieważne ile zarabiasz, ważne ile wydajesz. Bo przecież nawet sam mistrz Mike Tyson, który na samych walkach miał zarobić absurdalną kwotę 685 milionów dolarów, w pewnym momencie życia ogłosił upadłość, został z niczym, a nawet z 23-milionowym długiem. Wszystko to przez rozrzutny styl życia, ekskluzywne posiadłości, samochody, imprezy, no i jeszcze ten słynny tygrys.
Lepiej jest przeżyć rok życiem tygrysa niż 20 lat życiem żółwia.
Lecz nadmierny konsumpcjonizm może przynieść ogromne szkody nie tylko naszemu portfelowi i ogarniętej przez FOMO głowie, to też ogromny rachunek wystawiony środowisku. Planowane postarzanie produktu to sposób, w jaki producenci dokładają swoją cegiełkę do napędzania zakupowego szału, tworząc produkty w taki sposób, aby nie służyły nam przesadnie długo. Producentom coraz częściej zarzuca się sztuczne postarzanie produktów, głównie smartfonów, poprzez decyzje projektowe, które skracają ich żywotność lub utrudniają naprawę. Kiedyś baterię w telefonie mógł wymienić każdy, nie potrzeba było żadnych narzędzi, tylko druga bateria i już. A teraz wymień baterię, To zaraz ekran zepsujesz. Praktyki te znane są pod nazwą planned obsolescence, czyli zaplanowanego zużycia. W prawie europejskim to zjawisko nie jest wprost zakazane poza Francją. W 2015 roku Francja właśnie wprowadziła planowane zużycie jako przestępstwo karane grzywną do 300 tysięcy euro lub więzieniem do 2 lat. Super koszulka ze sklepu fast fashion, śmiesznie tania, przechodzi przez trzecie pranie i już piżama. Brzmi znajomo? W przypadku sprzętów elektronicznych producenci lubią nas popychać do zmiany poprzez zabieranie dostępu do aktualizacji lub projektują urządzenia tak, aby koszty naprawy były bliskie zakupu nowego sprzętu. Jeden z pierwszych takich przypadków to zmowa firm produkujących żarówki. Celowo osłabiając produkt, skrócili jego żywotność o połowę, co popchnęło klientów do częstszych zakupów. A tu z kolei całkiem niedawna sprawa, gdzie Apple posądzono o celowe spowalnianie starszych modeli, poszło na ugodę opiewającą na 500 milionów dolarów. 500 milionów dolarów jako ugoda. No, chyba im się jednak opłaca to postarzanie, bo nie wiem jak wy, ale tak to jest. Kilka lat telefon, nowa aktualizacja i jakimś dziwnym trafem teraz wszystko się zacina. Przypadek? Nie sądzę. Takie działania są kosztowne dla naszej planety, bo obrywa ona dwa razy w momencie powstania takiego produktu i w momencie, kiedy nasze zabawki wyrzucamy. Fast fashion, czyli moda szybko reagująca na trendy, tania, choć oszczędność jest tylko pozorna, bo zamiast trwałego ciuchu na lata mamy go na kilka prań. Z tego powodu jest to jeden z najbardziej szkodliwych dla środowiska przemysłów. Produkcja jednego t-shirtu zużywa tyle wody, ile człowiek jest w stanie wypić przez 2 lata, a jednej pary jeansów nawet trzykrotnie więcej. Produkcja CO2 skandaliczna, bo branża modowa wydziela rocznie więcej gazów niż lotnictwo i żegluga razem wzięte. Na wysypiska i spalarnie trafiają miliony ton odzieży, z których zaledwie 1% jest recyklingowany, do tego nawet 40% wyprodukowanej odzieży nie zostanie sprzedana, kolejne tony na śmietnik. I statystyka, która powinna być w encyklopedii pod hasłem konsumpcjonizm. Konsument w USA wyrzuca średnio 37 kg odzieży, a t-shirt jest noszony maksymalnie 10 razy. Przecież to nawet nie przejdzie cyklu od koszulki wyjściowej do piżamy po szmatę. Najlepsze są szmatki z koszulek. Ale konsumpcja to nie tylko fizyczne rzeczy, bo konsumujemy też treści, emocje i uwagę. W czasach TikToka, Reelsów i wiecznego scrollowania staliśmy się hiperkonsumentami informacji. Codziennie jesteśmy zalewani reklamami, które celują w nasze potrzeby, kompleksy i pragnienia oraz tworzą nowe, często takie, których wcześniej nie mieliśmy. Mechanizmy za tym stojące to nie przypadek, ale zaawansowana inżynieria psychologiczna i dane, które zbierają o nas aplikacje. Za scrollowanie płacimy czasem, koncentracją i uwagą, a często finalnie także pieniędzmi, bo każda z tych treści może być furtką do jakiegoś zakupu, a nawet jeśli nic nie kupimy, to firmy zarabiają na naszym czasie spędzonym przed ekranem, wciągając nas jeszcze głębiej w spiralę konsumpcji. Cyfrowy konsumpcjonizm nie zostawia po sobie śmieci w fizycznym koszu, ale śmieci w głowie. Przebodźcowanie, FOMO i trudności w skupieniu To realna cena, którą płacimy za darmowy content. W codziennym natłoku informacji i reklam łatwo wpaść w pułapkę kupowania rzeczy, których tak naprawdę nie potrzebujemy. Chwilowe must have, zakup na raty czy pogoń za modnymi gadżetami nie tylko opróżnią nam portfel, ale dorzucą jeszcze kolejny orzech do zgryzienia dla środowiska. Marnowanie jedzenia, kolekcjonowanie modnych i mało trwałych ubrań czy wymiana telewizora na nowy, bo sąsiad ma lepszy, to wszystko skutki konsumpcjonizmu, który coraz częściej wymyka się spod kontroli. Warto więc zacząć patrzeć na zakupy trochę inaczej. Nie jako sposób na podkreślenie statusu czy chwilową radość, ale jako decyzje, które realnie mają polepszać nasze życie, decyzje o dużej wadze dla naszego portfela i planety. Kupujmy świadomie, mniej i lepiej. To prosty krok, by wyjść z tej spirali i zachować trochę zdrowego rozsądku w świecie, gdzie pokusa czyha na każdym kroku. Moi drodzy, to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeśli macie jakieś przemyślenia odnośnie konsumpcjonizmu, koniecznie dajcie znać w komentarzu lub napiszcie do mnie na Instagramie. Ja oczywiście zachęcam Was do zostawienia subskrypcji na kanale, klikajcie dzwoneczek, by być na czasie, a my widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia.